Tą Tristana jakbyś trafił, to bijemy ją srogo.
O, jeszcze dla mnie, dobrze.
Ale że musiałem to flashnąć, to jest... Tak sobie.
Pomysł na gierkę to państwa miasta. Robimy X, Y, Z, alfabet, na, na tą literkę, jaką wylosujesz, grasz tą postacią.
Weź Godlewski trochę popraw mikrofon, bo znowu masz coś takiego, że jak mówisz, to dmuchasz.
Czekaj, a teraz jak jest?
Weź coś powiedz tak. Mów.
Jak będę mówić tak, że nagle wezmę oddech i coś będę mówić.
No, tak, no, Jest, jest, jest.
Mówię całe zdanie i generalnie nie będę się w żaden sposób poprawiać, więc będę mówić w taki sposób.
O, jest pięknie, a, jest, jest pięknie, jest pięknie.
Mam nadzieję, że nie będzie. Dobra. No, to...
O.
No weź po prostu nie oddychaj.
<laughs> Ja muszę, muszę kupić sobie nowy
Jedna, dwie gierki.
Nie musisz.
mikrofon.
A.
Ej, dobra, to ja mówię X, Y, Z, a ty mówisz stop, Michał. Mówisz stop zaraz.
A coś skończyłeś?
Ale...
A, czemu ja mam Z Ghost.
Jest niezły.
<laughs> Ale chodź, chodź, podejdź ze mną, podejdź ze mną, chodź. Chodź w A, chodź, górą, górą, idź górą i stań tutaj, stań tutaj.
Idę, idę. Tutaj?
Tu, tu, tu. Okej.
Jak trafię, jak trafię klatkę, od razu ich rundown, round, rundownuję, bo mam stopwatcha i ulta. Nie śmiej się, Piasecki.
Ja wiem, jak ciężkie są słowa. Czuję respekt już po prostu, wolę takich nie mówić. Gdzie jest Mic?
Nie wiem. Słysza Senna.
Żub. Siema, Michał.
Jo, super. Na szczęście koła jest piwko, więc mogę kurwa sam wytrzymać. Dłużej niż pięć minut.
I pamiętam, że zszedłem po schodach, powiedziałem mamie, ty mama, już jest dwudziestego trzeciego marca, ona na mnie dziwnie popatrzyła.
Mike, ja pierdolę.
Kliknąłem, kliknąłem, no.
No.
Zastanawiałem, czy hybryda Rengar, czy nie. no i...
Dobra, Michał, pikujemy bota, Michał.
Nie, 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 no.
<laughs>
Właśnie jeszcze chciałem tego uniknąć.
E, coś, coś stało.
No właśnie nie wiem, co się stało.
Ty debilu.
Nie.
Nie, no.
Myślisz, Piasecki, dlaczego pisze large skill gap, kurwa? No właśnie dlatego.
<laughs> Musiałem, musiałem.
Ej, pójdź z rekin od tyłu.
Nie wiem, czy mnie tak to rozbawiło.
Ty co?
Uuuu!
No.
W porządku.
<laughs> Idzie pewnie czołem.
No nie. Nie spodziewałem
Nie, nie wydawało ci się to podejrzane, że <laughs> stoimy w miejscu?
Nie, właśnie. O matko, za dużo nas jest w jednym miejscu.
R K, R K, R K. R K, R K. Nie miałeś zasięgu?
Aj. Zaspałem, sorry.
Na nich klęsik to chyba must have, mi się wydaje.
No, Leona, Mumu.
Ewentualnie gościk.
Nie, nie, nie. Uwierz mi, że nie chcesz. Wybaczę ci dużo błędów na linii ten cleanse, które możemy popełnić. A jak nie...
Ja nigdy nie popełniam błędów.
Tak?
Tak.
A, Piasecki. Psyops Mastery czy, czy Piasecki? Ja się bałwan. Oraz Z W.
Jakie G G, kur... Bo to se... Kurwa, nie ta gra. Yy...
<laughs>
O, dawaj, dawaj. Zbejtuję, zbejtuję.
<laughs> War, dziewięć dyszek dostałem, jak ubezpieczenie.
Daj, daj jednego, proszę, proszę, proszę.
To wiesz.
To jest twój ostatni, jest go.
Ale nie podejdę, bo mnie kurwa nie. No.
<laughs> Chciałeś jednego. Dobrze, Przemczak, trzeba kontrolować skurwysynów.
Tak, żeby, za, żeby się go z pasją, nie?
Czy nie biorą za dużo. No strzelaj, strzelaj. A i maska fajna, bo C D R daje dużo.
O!
Nie wiem, wszystko wzięła ta kur...
E.
No jedźcie ich!
O! O! Żuczek!
No, skóra!
Nie no, żartuję chyba, nie będę tego grał.
Po prostu za- ekscytacja, że gramy razem na linii botlane'owej.
A, no ja też, ja też się bardzo cieszę. Nareszcie jakiś konkretny gameplay.
Mm. Przemek, Czak.
Ja sobie tutaj z boku, bo szukam builda na necie.
W sumie po coś trzeba używać trzech monitorów. A nie, ty miałeś dwa, dobra.
Nigdy nie miałem trzeciego. Jeden zawsze służy do Subway Surfers albo Spotify'a.
Dobra, ten Aatrox jest do wyjebania, jak ktoś chcesz przyjść.
Wiesz co, czyszczę dżunglę i wracam i potem mogę iść dopiero, bo mam mało H P i dużo pieniędzy w kieszeni.
Ja go i tak nie zabiję?
Mam plecak pełen cashu, można rzec.
A, jesteś pedofilem, Przemczak.
A, oczywiście, że tak! Uaa! Przepraszam.
O, dobra, dwa, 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 dwa.
Nie, no pierdol ją, chodź na tego mida.
No, pierdolił.
O kurwa.
Masz flasza? Masz flasza, dobra.
Chłopaki, trzeba pomóc, trzeba pomóc Golesiowi.
Co ty tu robisz, Godleś? Jesteś cudny, Michał.
Ale Zonia. Jeszcze cię przyrzuci, wrzuci cię do ogień.
Godlewski o P G G mówi, że w poprzedniej gierce zagrałeś najlepiej z całego meczu.
Nie, no to trzeba zmienić aplikację.
Cała prawda.
Co ja kupiłem?
Zaznacza.
Ja pier... Nie.
Jak to się stało?
No nie wiem, no pomyliłem z shieldem. <laughs> Skoro z shieldem, kurwa.
No teoretycznie jest to shield.
No i niedobrze. No jest to shield.
A shield to shield, no.
Cztery golda za milion dostaję. Nie, panowie, nie jest dobrze, kurwa.
O!
Kamilka, Kamilka,
O kurwa.
Ale przejazd.
Kamilka, pa. Hm.
<laughs> Ale drive by najlucynat był kurwa zrobiony.
<laughs>
<laughs> Pull up. Up!
Aj.
Co jest kurwa się? Pyk. Kolejny. <laughs> Kolejny dostał pull up.
Aha.
Dostawa.
Ej, tylko on żyje, chodź.
Wykilować.
Zuber, jesteś okropny.
Do tego. A dwie sekundy, dwie sekundy, dwie sekundy. A, ja, go, ja podejdę, zbejtuję go.
Patrz, co się dzieje, patologia.
<laughs>
To, to jest ten już.
Patrz, patrz, co tam się dzieje.
No,
To jest niesamowite, Przemczak, w jaki plan wciągnął cię Zuber, kurwa, chujowy.
No.
Nie słuchaj go już.
Mordekaiser, Mordekaiser?
Dziesiąty le...
On nie ma Bydgoszczy.
Ale mnie, mnie teleportowało dosłownie. Ciekawostka. O, ona tu dalej jest. Kurwa, ona tu dalej jest.
W ogóle czaisz, Przemuś, że od dzisiaj noszę okulary?
Ja właśnie jakoś nie wiem, po powrocie ze świąt będę sobie kupował okulary. Jaką masz wadę?
Zaczynam nosić okulary. Minus jeden przecinek dwadzieścia pięć?
A, no to ja też mam le lekki atyzm, astygmatyzm.
Jaki autyzm, no.
<laughs> Jaki autyzm.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
Nie, no, zdarza się, zdarza się.
Autyzm lewego oka. O, pięknie.
On wchodzi w swoją... Jest!
No i to jest zawodnik.
Dziękuję. Dziękuję za loda. A się... <laughs>
O kurwa.
Panie Karle.
Panie Karle.
Panie niskorosły, kurwa mać. Nie, nie da się.
I feel good.
Zasłonię cię.
Z taką dziwką, no.
<laughs>
O, czemu ja dostałem? Jaką masz E dla mnie?
Nie.
Nie!
<laughs> Masz odpowiedź.
O Boże, zostawiłeś mnie! Ja miałem to zajebać i się być invincible, a ty żur...
Ale ma obsrane majty ten Kog'Maw.
E, żul. A ty żuber zabiłeś ją setną sekundy przedtem i umarłem.
A ty żul.
Żuler.
A ty... Żur.
A ty żul.
Oj, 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 Przemek! <laughs>
No co ja gram? Co, Nasus?
On jeszcze nie wie.
To nie wiem, o co ci chodzi.
A.
Nie wiem, o czym mówisz.
Sławie.
Czyli to jest jakiś broken build teraz, czy co?
Jakbym chciał stepować na linię, może być problem.
Nie, to...
O matko!
Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
No i co? Zuber. Celowy to jest zabieg.
Jestem kurwa szyfunciem, chcę tylko powiedzieć.
O, zabijam Nasusa. Nie, przepraszam, przepraszam, że tak powiedziałem!
Hmm.
zero sześćdziesiąt sześć! zero... Z, co jest kur...
<laughs>
No.
No masz tymi dźwiękami, kurwa. Chińczyk cię przejmuje jakiś, jakiś duch chiński.
Czym ja jestem? Opa! Pa! Opa! Ja!
Tak, to jest kurwa pindol.
No.
Nie mogę.
<laughs> Jakie określenie.
Myślisz, Przemczak, że iść z jaranem do pracy, czy nie?
Ja myślę, że tak.
Nie no, może nie na pierwszy dzień.
Następny.
Jak przyjdziesz na pierwszy dzień, to potem już dla nich to będzie norma.
Tak, dokładnie.